Te radia nie są zestrojone ze sobą i dlatego jest dużo właśnie takich kłopotów i te związki są takie bardzo emocjonalne i bardzo trudne, związki karmiczne, ale są bardzo potrzebne po to, aby dowiedzieć się, jak ty funkcjonujesz w ogóle w tych relacjach. Jak ja funkcjonowałam w relacjach, jak się, się, jak się funkcjonuje w relacjach, czuję się odtrącana, czuję się wykorzystana, czuję się, nie wiem, negatywnie przy tej drugiej osobie. I pytanie jest zawsze, dlaczego przyciągam do swojego życia osobę, która zadaje mi ból? To jest to główne pytanie, jak w zen. I związki karmiczne to jest bardzo fajne takie pole treningowe. Ja mówię już w cudzysłowie, bo wiem, że to tak się prosto mówi, a tam jest ogrom emocji w związku karmicznym. <clears throat> Ale spotykasz swoich partnerów karmicznych po to, aby uwolnić się z karmicznych, z karmicznych wzorców.